Cześć, witajcie na strefie typów. No i dzisiaj co prawda Liga Narodów gra swój ostatni dzień, aczkolwiek my olewamy tą Ligę Narodów, gramy tylko i wyłącznie Mistrzostwa Świata w siatkówkę kobiet. No ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze tylko wspomnę o tym, że wszystkie te kupony grać będziemy na Fuksiarzu, który oferuje bardzo fajną promocję dla nowych graczy. Otóż jeśli ktoś nie ma tam jeszcze konta, to może je założyć i zagrać swój pierwszy kupon. Jeśli ten kupon jakimś cudem przypadkiem nie wejdzie, no to otrzymacie 50% zwrotu stawki, która jest od razu do wypłaty, co jest bardzo ważne. Także wydaje mi się to być bardzo fajną i przyjemną promocją, z której można skorzystać. Gorąco zachęcam również do tego, żebyście zostawiali łapki w górę i subskrypcje, ponieważ bardzo pomaga nam się to rozwijać. No i jeszcze co, no mówiłem, że nic nie będzie dzisiaj z Ligi Narodów, ale jednak będzie, bo będzie konkurs, także do wygrania macie 25 zł w Fuksiarzu. No i co musicie zrobić? Musicie podać dokładny wynik, minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Szwajcarią i Czechami. Także to są warunki tej promocji, a teraz już możemy lecieć z typami na siatkówkę. Gramy dubla na zwycięstwa faworytek. W pierwszym meczu Kamerunki podejmą Kenię i wydaje się, że pierwsza z tych drużyn jest znacznie lepsza. W pierwszych swoich meczach, co prawda, obie te drużyny przegrywały solidarnie 0-3, aczkolwiek Kamerun pozostawił po sobie lepsze wrażenie, ponieważ potrafił zagrać niektóre sety jak równy z równym z rywalkami. Dotychczasowe mecze bezpośrednie między Kamerunem i Kenią zazwyczaj wypadały na korzyść Kamerunu i wydaje się, że na Mistrzostwach Świata, że gdzie gra jest już poważna, no i też można się wybić, no to Kamerunki pokażą pełnię swoich możliwości i będą lepsze od Kenijek. W drugim meczu Polki podejmują Tajki i tutaj również skierujemy się w stronę faworytek, ponieważ Polki po zwycięstwie z Chorwacją są zapewne na fali, po drugie będą grały na własnej hali, więc zwycięstwo z Tajkami jest tutaj moim zdaniem obowiązkiem. Kurs na to bardzo kusi, jest dość wysoki, no i skorzystanie z niego jest naszym obowiązkiem. Także gramy to, że Polki wygrają mecz z Tajkami. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę. Ostatni dzień Ligi Narodów zachęcam do tego, żeby oglądać, no ale grają też Polki w Mistrzostwach Świata w siatkówkę. Postawiliśmy to na kuponie, no i zobaczymy, jakie będą rezultaty. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia.